Jak je można nazwać? To te mieszkania, ten etap. Letni chrześcijanie, letni chrześcijaninie, poznaj siebie. A zatem to mieszkanie tak naprawdę ma na celu to, by poznać siebie. Poznać też tego, od którego wszystko zależy. I wejście do tego mieszkania, napisze Teresa, jest sprawą kluczową. I chęć zerwania z otoczeniem twierdzy, czyli z tym, co o tobie ktoś coś powiedział, czym dzisiaj żyjesz, to jaką może łatkę ci przykleił, to jak czujesz się, że inni ciebie traktują, albo też to jak i co sam o sobie myślisz, nie? To wszystko, Teresa mówi, jest właśnie poza twierdzą. Kiedy wchodzimy do twierdzy, to odkrywamy zupełnie nową rzeczywistość. I to jest, Teresa mówi, to wejście do twierdzy, do tych pierwszych mieszkań, najważniejsza życiowa decyzja. I żeby zobaczyć, mówi Teresa, czym jest to pierwsze mieszkanie i kolejne, to trzeba najpierw zobaczyć życie człowieka jakby na zewnątrz, czyli poza twierdzą, poza tym zamkiem, poza obecnością w jakimś wymiarze tej duszy, obecnością Boga. I to Teresa mówi, że to jest stan człowieka w grzechu, ale odróżnia od razu i mówi, że tu nie chodzi o człowieka, który popełnił grzech, bo grzech będzie się pojawiał na całej tej drodze. Niemal na każdym etapie, dlatego że jesteśmy słabi i grzeszni. Ale stan grzechu to życie, mówi Teresa, niezgodne z prawdą o tobie, z dobrem, jakie możesz nieść i pięknem, jakie Stwórca dał człowiekowi, czyli tobie. I to układanie życia, to życie poza twierdzą, tak jakby Boga nie było. A więc jednym słowem Teresa powie, że życie poza twierdzą jest życiem w kłamstwie, które przyjmujemy jako prawdę. Dlatego wejście do twierdzy to jest odkrycie i powoli odkrywanie, kim ja jestem naprawdę. Odkrywanie piękna, które uczynił, czy w którym uczynił mnie Bóg i którego On jest źródłem. Jeśli żyję poza twierdzą, nie, to żyję w jakim kłamstwie? Że się nie nadaje, nie, że nic nie znaczę. Nie? I te wszystkie skutki takiego myślenia. Więc Teresa mówi, życie poza twierdzą jest kłamstwem. Taki człowiek żyjący poza twierdzą według Teresy jest sparaliżowany. Tak go nazywa. Nie? Więc wyobraźmy sobie, gdybyśmy teraz w ciele mieli być sparaliżowani, więc w życiu duchowym, jeśli nie podejmiemy tej ważnej decyzji, to żyjemy tak, jakbyśmy w zasadzie nie mogli nic zrobić.
To jest wielkie nieszczęście oczywiście dla człowieka. I człowiek taki, otoczony różnymi dzikimi zwierzętami, w swoim postępowaniu staje się jak one, pisze Teresa. Czyli mówi, człowiek przestaje być sobą. Kiedy żyje poza twierdzą, kiedy nie żyje w relacji z Bogiem, to przestaje być sobą, staje się zupełnie kimś innym, a więc nie kimś, do czego Bóg go powołał. Nie widzi w sobie obrazu i podobieństwa Boga. I będąc właścicielem zamku, żyje tak naprawdę poza nim. Jego zaciemniona twierdza przestaje go pociągać, a raczej on sam skupia się, jak pisze Teresa, na rozmowie ze zwierzętami, które go otaczają, ale również które go pożerają i pochłaniają. I taki człowiek zapomina, kim jest i jaką ma wartość. Co ciekawe, w tej tragedii, czy w tej tragicznej sytuacji życia poza twierdzą, czyli poza sobą niejako, Teresa nie dramatyzuje, ale zawsze pokazywać nam będzie drogę wyjścia z takiej sytuacji. Jej dosadne określenie stanu człowieka poza sobą, poza twierdzą, czyli to, że człowiek, można by było powiedzieć, Teresa tego nie mówi, zwierzęceje, nie? Znaczy przestaje być kimś w swoich oczach. Takie mocne obrazy sprawiają, że Teresa ma na celu pokazanie, jak Bóg może człowieka z tego wyrywać, jak On jest wielki, do czego ciebie i mnie zaprosił. I też jaką człowiek, pokazuje Teresa, przejdzie drogę dzięki Bożej łasce <coughs> od tego pierwszego do siódmego mieszkania. A zatem twierdza wewnętrzna to prawdziwe życie człowieka. Czyli zaczynamy żyć prawdziwie, kiedy podejmujemy decyzję, pisze Teresa, wejścia do pierwszych mieszkań. Wtedy zaczynasz żyć. Wtedy zaczynasz być oświecany Bożym pięknem. Wtedy zaczyna się coś zmieniać. Wtedy zaczynamy mówić prawdę o nas samych i ta prawda nas nie zabija, ale nas wyzwala. W tej prawdzie łatwiej nam jest żyć. Oddalając się natomiast od twierdzy, oddalamy się, mówi Teresa, od samych siebie. Czyli jakbyśmy się odklejali. Przestajemy siebie rozumieć. I wiele naszych zachowań jest dla nas niezrozumiałych, żyjąc poza twierdzą. Jak można wejść do tej twierdzy? Czyli jak można wejść do, tego, do tych pierwszych mieszkań? <clears throat> Teresa napisze, że bramą jest, i tu nic może nowego, modlitwa.
Modlitwa, która mówi prawdę o nas samych. Modlitwa, która, napisze Teresa, nie jest zestawem pobożnych słów i gestów, ale przestrzenią, gdzie dotykasz tajemnicy Boga i odkrywasz, kim naprawdę jesteś i jak powinieneś żyć, by coraz bardziej być sobą. Modlitwa to forma życia. Modlitwa jest życiem wtedy. To jest przyjaźń, trwanie w tym, o którym wiesz, że cię kocha. I modlitwa, mówi Teresa, uczy rozumienia siebie, rozumienia prawdy o sobie. I Teresa daje takie zapytanie, dlaczego boimy się modlitwy? Dlatego, że często boimy się odkryć, co w nas jest. Dlaczego tak trudno nam jest o modlitwę? Bo szatan będzie robił wszystko, nie? Te dzikie zwierzęta, które żyją poza twierdzą, które też wkradają się, o czym za chwilę, do pierwszych mieszkań, nie będą ci pozwalać na to, żebyś odkrywał piękno twojego istnienia. I szatanowi będzie zależeć na tym, żebyś się nie modlił, a więc nie poznawał siebie i nie poznawał miłości Pana Boga. Dlatego boimy się stawać na modlitwie. Nie? Co więcej, modlitwa, mówiąc nam prawdę o sobie, na początku będzie sprawiać to, że będzie to nas trochę bolało. A często jest tak, że jak wiesz, że coś cię zaboli, jak walczysz z jakąś, nie wiem, słabością, z jakimś nałogiem, to najtrudniejsza rzecz, wiem co mówię, to jest taka, że człowiek boi się, co będzie, jak to stracisz. Czyli jak ty się teraz będziesz czuł. Nie? I, i w głowie są różne, nie, pomysły. Więc boimy się takiego bólu, który, którym jest poznawanie samego siebie. Boimy się wejść w siebie, dlatego często Teresa mówi, boimy się stawać do modlitwy. Ona może rodzić na początku jakiś ból, właśnie taki. Ale nie modląc się, mówi Teresa, sprawiamy sobie jeszcze większe spustoszenie. Rujnujemy swój zamek, a dokładnie mówiąc, rujnujemy siebie. Czyli nie trwając w modlitwie, jeszcze bardziej sobie szkodzimy, niż i bardziej to nas będzie boleć, niż sytuacja, w której zaczynamy się modlić i trochę nas poboli. Tym, który wprowadza oczywiście nas do wnętrza twierdzy, jest Chrystus. I On wprowadza nas przez swoje piękne człowieczeństwo. Człowiek zaczyna widzieć Jego piękne życie, wokół którego chce budować przyjaźń z Bogiem. I Chrystus zawsze będzie nas prowadził do Trójcy, napisze Teresa, do tajemnicy naszego życia, którą nosimy w sobie.
Czyli Chrystus będzie, bo w tych mieszkaniach, jeszcze nie wiem, czy to było wczoraj powiedziane, one są koncentrycznie ustawione wokół Stwórcy niejako, czyli Bóg jest w centrum i dlatego oświeca, nie, te wszystkie komnaty, te wszystkie pomieszczenia. Jesteśmy na razie, nie, za murami, nie? Znaczy jeszcze nawet nie, nie? Od tej strony wewnętrznej, od zewnętrznej jesteśmy za murami. I to światło, nie, pada do tych ostatnich czy pierwszych mieszkań, a ostatnich patrząc od centrum. I więc Chrystus będzie nas prowadził ku tajemnicy też nas samych. Co będziemy odkrywać dzięki Jezusowi? Nie tylko Boga, nie tylko życie dla Boga, ale będziemy odkrywać piękno życia z Bogiem, a trwanie z Nim, czyli modlitwa, będzie coraz bardziej nas porządkować. I to jest też ciekawe, że często mamy takie przeświadczenie, że wchodząc w doświadczenie modlitwy, my znowu musimy coś robić. Wczoraj też o tym była mowa. A to Bóg, Chrystus będzie cię prowadził. Kiedy zaczynasz się modlić, <clears throat> powiemy też jutro o tym, jak ta modlitwa w pierwszym mieszkaniu wygląda i że nie jest łatwa, to Bóg porządkuje nasze życie. Porządkuje je po kolei, tak jak wie i od tego, od czego trzeba zacząć. Nie? Wiemy już, jak wygląda zatem sytuacja i Teresa specjalnie jakoś niejako to pokazuje, życia poza twierdzą, czyli życia poza sobą. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o trwanie w grzechu, chociaż przede wszystkim śmiertelnym, tak? Brak nawrócenia, ale życie w niezgodzie ze sobą. Jakie to jest nieszczęście. I dlatego często pytamy, nie? W różnych sytuacjach naszego życia, kim ja jestem, nie? Co ja mam robić? Bo to nie jest nasz naturalny stan życia poza Bogiem, życia poza sobą. I to jest często największe nieszczęście dla każdego i każdej z nas. Jak wygląda pierwsze mieszkanie? Teresa mówi, że jest ono odległe od centrum, zimne i ciemne, ale już dające poczucie Bożego udzielania się. To mieszkanie letniego chrześcijanina, jeszcze nie zakochanego w Stwórcy. To mieszkanie człowieka tęskniącego, poszukującego, który próbuje chociaż jedną myśl zwrócić co jakiś czas w stronę Boga. To człowiek, który jeszcze nie dostrzega piękna swego życia, nie widzi postępu, czuje się przyciągany przez styl życia człowieka poza twierdzą. I Teresa pisze dosłownie tak. Są to dusze bardzo jeszcze zaprzątające się światem, ale miewające już dobre pragnienia i choć w dalekich odstępach czasu uciekają się przecież do Pana i polegają, polecają siebie miłosierdziu Jego i zastanawiają się nad sobą, choć niedługo i pobieżnie.
Kilka razy na miesiąc osobny sobie czas upatrują na modlitwę, choć prawda, że najczęściej pełną roztargnień i myśli o sprawach światowych, do których bardzo są jeszcze przywiązane, albowiem gdzie jest skarb twój, tam i serce twoje. Od czasu do czasu zdobywają się na męstwo, odrywając się chwilowo od swych roztargnień zewnętrznych dla spokojnego, na osobności rozważania, co już jest wielką rzeczą, bo prowadzi je to do poznania samych siebie i do przekonania się, że drogą, którą dotąd szły, do bramy twierdzy nie trafią. Tak więc wchodzą do pierwszego mieszkania z najniższych, ale tyle razem z nimi wciska się gadzin, że nie są jeszcze zdolne rozpatrzeć się w piękności gmachu, ani w nim odpocząć. Zawsze jednak dobrze, że przynajmniej do niego weszły. Początek każdej mądrości wzrostu to poznanie siebie. Kim jestem? I zadaniem pierwszego mieszkania, to będziemy powtarzać jak refren jeszcze dziś i jutro, jest poznanie siebie i poznanie Boga. Poznanie wzajemnej współzależności. Poznać siebie to poznać otchłań wielkości Boga i otchłań własnego nic, powołanego jednak do jedności z Bogiem. To równoległe odkrywanie własnej nędzy i własnej godności. Czyli co się zaczyna dziać, kiedy chociaż na chwilę nie podejmujemy tę decyzję? Zaczynamy odkrywać rzeczywiście swoją małość. To nas może boleć, ale równocześnie nie? To nas nie niszczy, bo widzimy, jak Bóg nas chroni, jak się o nas troszczy. Teresa powie, że to jeszcze nie jest doświadczenie miłości Boga. Jan od Krzyża utożsamia, oni są jakby takie trzy mieszkania trochę od siebie w odległości. Jan od Krzyża powie, że właśnie to jest w pierwszym tym etapie to doświadczenie miłości. Teresa mówi, że to się dopiero dokonuje w trzecich mieszkaniach, że teraz jest tak naprawdę wejście i stanięcie w prawdzie o sobie. Prawdzie, która nie zniszczy, która sprawi, że nawet się do siebie uśmiechniesz, że będzie cię coś boleć, ale wiesz, że to jest taki ból, który przynosi niejako za chwilę ulgę. Jak sobie o tym myślałem, oczywiście nie mam porównania, to chyba trochę to może być tak, jak z porodem. Że boli, boli bardzo, a potem jest, wiesz, nagle wszystko znika, nie? Masz to dzieciątko na rękę i mówisz, jedź, nie? I już nic nie boli. Więc nie bójmy się wejść i dać się poprowadzić Bogu, nie? Spoza tych murów nas samych, nie? Z tego odłączenia się od siebie samego, nie? Ku prawdzie o sobie. Niech to się wydarza w nas. Amen.